Witam Cię bardzo serdecznie w drugim tygodniu Vlogmasu Moc kobiecej energii na święta. Jestem bardzo ciekawa, jak się czujesz po pierwszym tygodniu, po tych malutkich kropelkach, które z mojej intencji wymarzyło mi się tak, żeby zasiliły Twoją żeńskość, Twoją kobiecą moc, żeby wpuściły więcej elastyczności, przyjemności, luzu, spokoju, ciszy, odpoczynku w ten grudniowy czas, żeby były takim właśnie balansem, takim balsamem <laughs> dla Twojej głowy, ciała, serca w tym gorącym okresie przedświątecznym. Ciekawa jestem, czy mi się to udało. Jeśli masz ochotę napisać o swoich wrażeniach z pierwszego tygodnia, to będę bardzo ciekawa. A jeśli czujesz, że te nagrania pomagają Ci, wspierają Cię i miałabyś ochotę puścić je dalej w świat, udostępnić bliskim Ci kobietom, to będę też bardzo zobowiązana, bo mam taką intencję, żeby szerzyć moją z kolei misję życiową, czyli coraz więcej uśmiechniętych kobiet, które żyją bogatym życiem, no jak najszerzej się tylko da. W związku z tym, jeśli znasz taką osobę, która potrzebuje tego typu informacji, takiej energii, takiej struktury w rozwijaniu swojego potencjału, która idzie z lekkością, z łatwością, małymi krokami, taką metodą kropelkową i daje więcej przyjemności i fanu niż ten rozwój wewnętrzny w takiej, bym powiedziała, <laughs> wymagającej wersji perfekcjonistycznej i takiej właśnie skoncentrowanej na efekcie, a nie na cieszeniu się drogą, no to bardzo mi będzie miło, jeśli udostępnisz te nagrania dalej i jeśli sama też zaczerpniesz, skorzystasz z tej przestrzeni, którą tutaj w grudniu dla Ciebie chcę wykreować w ramach Vlogmasu coraz więcej właśnie energii żeńskiej w tych przygotowaniach do świąt i w tym momencie świętowania narodzin światła, narodzin Chrystusa, narodzin dobrej nowiny, nadziei, w zależności od tego, w jakiej jesteś wychowana tradycji, jaki sens nadajesz temu czasowi, to pewnie to po części będzie Twoim udziałem, zmaterializuje się, wydarzy. Dlatego dzisiaj na początek kolejnego tygodnia z naszej rozwojowej vlogmasowej przygody chcę Cię zapytać, co dla siebie dobrego bierzesz z poprzednich przekazów, z poprzednich praktyk, czy jakoś one zmieniły Twoje patrzenie na tak zwane wymarzone święta. Jak to jest po tym pierwszym tygodniu? Czy Twoja wizja spełnionych, dobrych świąt jest nadal taka sama jak sprzed tygodnia, zanim zaczęłyśmy? Czy coś się już zmieniło? Jeśli tak, to namierz w jakim kierunku, w jaki sposób to, co żeńskie, czyli między innymi większa elastyczność i dostosowywanie się do warunków, które panują w świecie, między innymi większa otwartość na zachwyt i piękno, na przyjemność zmysłową przede wszystkim, taką czuciową, na ciszę, odpoczynek, na złapanie kontaktu ze sobą. Czy te jakości, którym pozwoliłaś ciut bardziej się rozgościć w swojej przestrzeni grudnia, wniosły coś nowego w tą wizję wymarzonych świąt? Być może coś sobie odpuściłaś z takich tradycji, które do tej pory trzymałaś <laughs> mocno, nie puszczałaś i które mimo tego, że cię uwierały na przykład, że się prawie wrzynały w ciało, to jednak pilnowałaś, żeby dopiąć pewne rzeczy po staremu, tak jak się powinno. I byłaś bardziej w tym świecie posłuszeństwa i ofiary, czyli posłuszeństwa pewnym autorytetom, pewnym wzorcom z zewnątrz płynącym, pewnym siłom, które uznałaś za ważniejsze od siebie i którym się podporządkowałaś, czyli oddałaś kawałek swojej przestrzeni, energii wolności, żeby realizować je w taki, a nie w inny sposób. Być może coś już z tej przestrzeni udało się puścić. Na przykład nie upierasz się tak mocno przy klasycznych 12 daniach na Wigilię. Albo może zastanowiłaś się i chciałabyś, żeby prezenty w tym roku na przykład były symboliczne, żeby się umówić z rodziną na to, że będą one na przykład do 50 zł, a nie do 550 zł. I teraz jest Ci trochę łatwiej, kiedy myślisz o swoim budżecie domowym, kiedy planujesz wydatki na nowy rok. Już tutaj jest więcej luzu, <laughs> odpuszczenia, swobody. Już nie potrzebujesz się tak mocno spinać. Może jest to delegowanie jakichś zadań, jakichś przygotowań świątecznych. Na przykład w tym roku mama nie ubiera choinki, tylko robicie to wy, <laughs> drogie dzieci. I dzieci faktycznie czują, że mama im zaufała i że mogą zrobić choinkę po swojemu, nawet jeżeli na tej choince będą na przykład same czerwone bombki i jeden miś, <laughs> to To właśnie, to będzie ta właściwa choinka w tym roku, a nie taka, jak sobie wyobraziłaś albo jak co roku zachwycasz wszystkich domowników swoim poczuciem estetyki. Czyli to jest też to zaufanie wielkości innych ludzi, że ja mogę pewne rzeczy im powierzyć, że oni wyrobią się z tymi zadaniami. Ten kredyt zaufania będzie adekwatny do ich możliwości, do wieku, jeśli chodzi o dzieci, i że one dzięki temu, że im zaufasz, że im powierzysz pewne zadania, będą mogły też wzmocnić siebie, bo poczują, okej, mama we mnie wierzy, ja dam radę ubrać tą choinkę, bo za chwilę być może zbiorą za to, co zrobiły, pochwały, czyli będą mieć takie poczucie, że dokonałam czegoś, dokonałem czegoś, że ja potrafię, że ja mogę, że ja mam wpływ na rzeczywistość, że ja nie jestem tylko no właśnie kimś, kto jest tylko pomocnikiem <laughs> świętego Mikołaja, ale być może też już troszkę staje w takiej roli kreatora, takiej roli dawcy, takiej roli no, bardziej dorosłej. Szczególnie dla dzieci może być to ciekawa przygoda, jeśli im na to pozwolisz. I podobnie może być z bliskimi, z domownikami. Jakby to było, gdybyś jakimiś tematami, którymi zwyczajowo w święta do tej pory się zajmowałaś, w tym roku no, zawiesiłabyś je albo na kołek, <laughs> czyli w ogóle z nich zrezygnowała, albo wprost zakomunikowała. W tym roku ja nie podejmę się ubierania choinki, czy jest ktoś chętny? I popatrzyła, co się dzieje, kiedy oddajesz inicjatywę. Dla wielu kobiet puszczenie kontroli, no właśnie, zaufanie wielkości innych ludzi, poproszenie o wsparcie i pomoc, no to są takie grube progi. Progi często mocno zaryglowane, nie dajemy sobie tam za dużo przestrzeni, żeby przyjąć wsparcie, żeby rozluzować te oczekiwania w stosunku do siebie, te właśnie sztywne struktury i plany, między innymi związane z tradycją i z przygotowaniami tradycyjnymi do świąt, ale też związanymi z tym, co ja mogę, a czego ja nie mogę zrobić. No bo oczywiście jak się zepnę, <laughs> tak, jak się zmuszę, jak się po prostu przycisnę do ściany, to zrobię te 12 dań, no ale i co z tego? Skoro właśnie będę zmęczona, wykończona, sfrustrowana, zła, że nikt mi nie pomaga, że wszystkim jestem sama, I takie klimaty w tym roku <laughs> żegnamy, przynajmniej z decyzji, z intencji. Więc jeszcze raz dzisiaj, w poniedziałek, w czasie początku drugiego tygodnia Vlogmasu, zapraszam Cię do takiej rewizji swojej wizji dobrych świąt. Co z tej wizji możesz odpuścić, scedować, delegować, zrezygnować, może nawet opłakać. No szkoda, że nie będzie tej wielkiej choinki do sufitu. W tym roku będzie na przykład taka malutka <laughs> jak tutaj i wystarczy. I okazuje się, że wystarczy. A Ty ten czas sprowadzania choinki, ubierania jej, obstalowywania, potem zmiatania igieł, potem <laughs> rozbrajania jej, no przeznaczysz na przykład na coś, co bardziej Ciebie otwiera na przyjemność, na piękno, na radość, na ten moment ciszy i zatrzymania, albo na cokolwiek innego, co Ty wybierzesz jako wartość dla siebie. Więc dzisiaj mocno Cię zapraszam do takiej właśnie rewizji swojej wizji świąt i jeszcze raz zastanowienia się, o co tu tak naprawdę chodzi w tym grudniu, w tym przesileniu zimowym, w tych narodzinach Jezusa, w tych narodzinach światła. Czy to są tylko dla mnie puste hasła, jakieś odpryski starej tradycji, jakaś forma, która nie ma już treści, to jest ten dzban pozbawiony żywej wody. Czy ja potrafię nadać temu takie znaczenia, które będą dla mnie żywe, które mnie zasilą, które połączą mnie właśnie z tymi siłami wyższymi ode mnie, z moją duchowością, z moją medytacyjnością, z transcendentalnością. <laughs> Co za same trudne słowa, ale właśnie z tym wymiarem mojego życia, który nie jest taki zwykły, że tak powiem, jest sakrum, jest czymś odświętnym, jest czymś wyjątkowym i do tej wyjątkowości ja sobie w tym roku zrobię dostęp innymi ścieżkami. Pozwolę sobie wpuścić właśnie tą żeńską energię, tą elastyczność, ten przepływ wody, która mija przeszkody i dopływa tam, gdzie potrzebuje dopłynąć po swojemu. Ja sobie zbuduję most do tych wszystkich wspaniałych wartości, do czucia ich całą sobą, do ucieleśnienia tego cudu miłości i prawdy w sobie, w swoim życiu, w swojej rodzinie, w swoim otoczeniu. No właśnie, może inaczej, może inaczej. Niektóre elementy będziesz chciała zostawić, niektóre uznasz za sycące, za wartościowe, za takie twoje i wspaniale z tej tradycji, z tego, co się utarło, ale też ta elastyczność, ta zmienność kobiecej energii zaprosi Cię do tego, żebyś dodała troszkę innych przypraw do tej potrawy grudniowej swojej, żebyś być może zmieniła jakieś nawet główne składniki i zobaczyła, co się wydarzy. Uruchomiła swoją ciekawość, otwartość, właśnie poluzowała ten gorset męskiej energii, która trzyma tradycję, która jest taka usztywniona, wierna pewnym prawom, od linijki, odmierzona i precyzyjna. Jakby to było, gdybyś ją zaprosiła do współpracy z tą elastycznością, przepływem wody, z tą zmieniającą się formą wody. Nadal przecież wodą jest lód, para wodna, także te różne formy, które przyjmuje dla nas woda, są taką lekcją do tego, że zmienność jest dobra, że jest to element życia, że nie musi być jak zawsze, <laughs> że może być po nowemu. I teraz co to jest to po nowemu dla Ciebie w te święta, w ten grudzień? Parę przykładów odpuszczania albo zmiany podałam Ci w tym nagraniu, ale też proszę Cię, żebyś uruchomiła swoją ciekawość, swoją otwartość, swoją kreatywność, żebyś poprosiła swoją wewnętrzną boginię, poprowadź mnie w tym roku. Niech to będzie dla mnie wyjątkowy, cudowny, magiczny czas, ale właśnie taki jeszcze głębiej, mocniej połączony z moim czuciem, z moimi emocjami, z moim ciałem, z moimi możliwościami energetycznymi, intelektualnymi, finansowymi, emocjonalnymi, tak żebym robiła to w granicach moich możliwości, żebym siebie nie przekraczała, żebym siebie nie ściskała, żebym siebie nie puszowała, tylko żebym ja dla siebie przede wszystkim była tą siłą łagodności, tym radosnym przyjęciem, akceptacją, tą miłością, tą czułością. Kiedy sobie dasz takie jakości, będzie Ci o wiele łatwiej dać je dzieciom, mężowi, bliskim, współpracownikom i to Ty wniesiesz swoją energią tak przemienioną właśnie tą cudowną, świąteczną atmosferę, bez względu na to, czy tylko przy rybie i uszkach, a nie 12 daniach, bez względu na to, czy przy wielkiej choince i drogich prezentach i wypucowanym domu. Być może nie, może właśnie nie musi być idealnie, nie musi być po staremu, żeby było pięknie i dobrze. Sprawdź to proszę dla siebie.
I jeśli będziesz mieć swoje odkrycia, to chętnie o nich poczytam i to też zainspiruje inne kobiety do tej większej elastyczności, do tej zmiany w grudniowych nawykach, w grudniowym pędzie po idealne święta. Zdefiniuj je dla siebie tym razem po swojemu, tak jak Ty czujesz, tak jak Ty potrzebujesz. Twoje zdanie się liczy, Ty jesteś ważna, Twój wybór ma znaczenie, nadaj mu znaczenie. Spraw, żeby on był w tym roku wiążący, ponieważ Ty uznajesz swoją wartość, swoją wagę, bierzesz swoją rangę kobiety, która żyje w takiej rodzinie, w takim środowisku, ma takie zasoby i robi dobry użytek z tego bogactwa, które już ma tu i teraz. Serdeczności i do zobaczenia w następnym odcinku.